Dokładnie, trzeba być fair, widzowie. Oho! Co jest? Coś to za skrzynkę zrobił! Coś to kurwa za skrzynię zrobił! I chuj, i nic. I nic. Ja pierdolę, ale się podpaliłem.
Ale ja tam smoka na wyjście.
Dostał.
To jest.
To jest, kurwa.
Ja pierdolę. Ja już skupka. Nieładnie, chłopaki, kurwa.
Gumowe kulki.
Ale to terror kurwa ciężko poszło, nie? Cześć Myszko, ale ty pięknie wyglądasz, no.
Ty też?
Jebać tego mida, tam giniemy jak debile.
Widzisz? Ja jestem G2 Esport.
No, rację masz.
No, widzisz mycha?
Jak taki ten, piłkarz.
Nie jak piłkarz. Jestem kurwa snajperem.
No dobra.
No. Jestem snajperem i jeżdżę rowerem.
Piłkarz.
Kurwa piłkarzem.
W korkach jeszcze jakbyś siedział.
Co?
W korkach jakbyś.
Underpass.
Co?
Under? Nie, zabij.
Masz screama biegnie.
Jest ściana?
Ta.
Okej. Stick right już. Jadą. Jeden tylko.
Zjeżdżaj dół tego Szeliga.
Spokojnie, spokojnie, ja mam już git tutaj.
No nie zjeżdżajcie, no bo jeden tylko.
Ej, tu jest już! Kurwa, to patrzy coś, no! Na chuj ty tam w ogóle zeskakiwałeś tego kurnika, jak ja byłem w lobby, powiedz mi.
No, odpierdoliłem w chuj manianę. Nie no, myślałem, że zjeżdżają, kurwa.
No mówi.
Nie.
Nie.
Odjebałem lipę.
Zaraz rozpierdolę coś.
Co? Ej, ej, klipa dajcie! Ej, ale daj klipa!
Brawo, nie musimy, już pod oknem może być, uważaj mordo.
Palę pod okno. I daję nejda. Paliło się coś?
Kurwa, gdzie ja jestem na tej gali? Chuj, nic nie widzę.
Apsy.
Pałac.
O kurwa. Nie ma. Apsy zabiłem. Ale fliczek, co?
O.
To był kurwa fliczek.
Nice, nice.
Out B. Jalen, stop.
Ej, widzieliście to? Nie chcę w to grać.
Nice.
One in con.
Gdzieś.
Dwóch, dwóch, trzech, czterech! Ja pierdolę, ty.
Ja pierdolę, jaka artyleria!
Ale wyjechali.
Co to kurwa było?
To ja odpuszczam TB już.
Nie, nie wjechali, Polaki zatrzymał.
Ale rampa.
O kurwa, dobra, jest 5 na 3, panowie, uspokójmy, nie napalajmy się.
Jeden B, jeden.
Właśnie, klipujcie, klipujcie teraz, klipujcie. Teraz będzie akcja, zobaczcie. Nie klipujcie tego.
Rampa mi wyszedł.
Cicho.
Kanapka leży.
Czysto możesz cofać.
Pałac, pałac scout.
Ale odjebałem kał. Dobrze, kurwa.
Pałac scout, pałac scout.
No i skończyła mi się podkładka, kurwa.
Pałac scout.
Mid. Nie.
Nie, to ja.
Jest aqua, schody, no.
Czyli smoke dev, szybko.
Kurwa, długie.
A, nie try.
My kurwa, 4 na 3, Nie, no, się zaczyna odpierdalać.
Kurwa mać.
Wziąć krzesło kon.
Okno, okno, okno.
Okno, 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 ja tu trzymam się, spokojnie, chłopaki. O kurwa! Ale odjebałem!
Ja się chowam, ja się chowam w pizdu.
Jestem skibidi snajperem.
Tak,
O!
Nie śmiejemy się.
No nie wiedzą o mnie. Żartuję.
No mnie też właśnie. Nie, nie zrobiłam tego.
Albo nie wiedzą.
Nie!
No kurwa,
Main, main, main ma zero.
Boiler, pali. Pit, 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 pit. Pit to pit.
No zablokowałeś mnie!
Jezu, no.
Zerka coś rób, real. Nie wchodź do dżungli, nie wchodź, nie wchodź, do CT zejdź. Tam jakaś kurwa będzie stała wcelowana, dostaniesz pestkę, kurwa, na chuj ci to.
B.
B, no i dobra.
To jest wasze, no spokojnie, chłopaki.
Czekam na ciebie trochę.
Wyobraźcie sobie, że jesteście w lesie, kurwa, szumi wam weterek.
Ja mam palaka.
O, i hedzik, i hedzik, i hedzika, i hedzik.
Auto cały czas.
O, i hedzik.
Leży auto.
Jeszcze jeden, o pięknie. No i to mi się podoba, no i to mi się podoba, chłopaki, no kurwa, to mi się podoba, to je to. My friend. Pamiętajcie, jak kurwa jesteście w jakiejś takiej sytuacji podpresyjnej, kurwa, że jest presja na bani, wtedy sobie wyobrażasz, że jesteś w lesie, kurwa, promienie słoneczne i te sprawy, i kurwa jest kalafon. Dajcie mi najdzika.
Auto dwóch, jeden blisko.
Jeszcze weź skauta, weź skauta.
Gala, gala pod iglu raczej.
Widzę lufę. No szkoda, że goś wybiega jak rakieta. Podjeżdża mi. A ja double zoom.
Short last, short.
10 sekund.
O
kurwa, o kurwa. Dobra, ja jestem w ciężkim szoku, nie?
Microphone muted.
Nie no.
Było to na wizji.
Heavy to nie pierdoli.
Jest to na wizji.
Microphone muted. Microphone activated.
Go back to side, go back to side, come on. Ole mu jeszcze wysztangolił.
Are you garage?
Yeah. I flash night middle.
Flashing now.
They can push mid. They push mid. O kurwa, o kurwa! They push mid.
Skanował. Nice, nice, nice.
Kurwa, go my Jazda!